No to startujemy. Dziadek dzisiaj znowu na wypadzie. Dzisiaj jest 6, sobota. Tak troszkę później wyskoczyłem, bo już jest po 12. Ale namierzyliśmy coś. Stare, na pewno stare, bo widzę, że tam jest tak mocno zarośnięte w trawie. Ale jest. Nieduża jakaś tyczka. Zostawił w bagienku. Idziemy po nią i przekonamy się, co to jest. O, troszkę obgryziona, zielona. To już widzę. Raz, dwa, trzy. No, jakiś nieduży, ale <clears throat> bardzo nieduży. Ile? Usmak. Ale cały, kurka wodna, znowu się trafił. Troszkę mocno już jest zblazowany. No, ale usmaczek, proszę. Ładniusi. Kolejny będzie w tym sezoniku do kolekcji. Ha, ha, ha. Znowu poszczęściło. Kurka wodna. Bardzo fajnie. Cieszę się. W zeszłym tygodniu znalazłem czaszeczkę, ale tak w oko dostałem, że kurde, aż musiałem do lekarza pójść. A dzisiaj na razie chodzę po tych chaszczach, jest dobrze. I z trofeum. Dobra, jakbym coś jeszcze znalazł, na pewno pokażę. O, na pewno coś nagram. Na razie, trzymajcie się.